Horoskop numerologiczny dla wszystkich wibracji numerologicznych na miesiąc wrzesień. Numerologiczna jedynka. Wibracje budujące to jedynka, dziewiątka i ósemka, wibracje pośrednie to jedynka z ósemką, a wibracja docelowa to dziewiątka. I cóż w tym miesiącu dla jedynek może być przypisane? Przede wszystkim, szanowne jedynki, we wrześniu zwróćcie większą uwagę na to, że pewne osoby mogą chcieć z Wami konkurować lub też powiedzmy się z Wami porównywać. Czy to zawodowo, czy to osobiście, czy to powiedzmy w sensie materialnym, więc tutaj ktoś może chcieć się z Wami ścigać, ktoś może tutaj powiedzmy przykładać Wam jakieś tam miarki, łatki, et cetera. Tutaj, jeżeli ta konkurencja byłaby dobra, zdrowa, to ok, ale jeżeli ktoś tam powiedzmy robi Wam jakieś tam złośliwości, to odprawiajcie te osoby jak najdalej. Kolejna sprawa to Słońce w domu dziewiątym. W tym miesiącu będzie mowa o powrotach dawnych jakichś tam powiedzmy pomysłów, tematów i tak dalej, ale też Ta, to ustawienie jest bardzo przyjemne w sensie takim, że przeprosicie się z dobrymi nawykami z przeszłości. W sensie takim, że jeżeli na przykład kiedyś biegle mówiliście w jakimś tam języku, ten język będzie wracał. Jeżeli od dłuższego czasu nie przeczytaliście żadnej książki, teraz te książki będą wracały jako możliwość powiedzmy przeczytania, dowiedzenia się czegoś, et cetera. Z ważnych rzeczy też pokazuje się Słońce w domu ósmym, a to jest taki układ, gdzie pilnujcie swoich patentów i pomysłów. Czasami my się chwalimy, czasami my, opowiada-, my opowiadamy, czasami kogoś uczymy, sprzedajemy za darmo to swoje know-how, a później jesteśmy zdziwieni, że ktoś tutaj powiedzmy staje się tą naszą konkurencją, więc przed tego rodzaju naiwnością będę Was przestrzegał. Dalej też przy tym kodzie jeden osiem będzie mowa o tym, że ktoś Was może czarować. Jedynka w domu ósmym, inaczej w tarocie to też jest karta księżyca, więc ktoś może robić dziwne tło, ktoś może robić jakąś tam powiedzmy iluzję, ktoś może przed Wami coś ukrywać. Dlatego też a w tym układzie pamiętajcie o tym, że to co logiczne to prawdziwe, a to co powiedzmy iluzoryczne to jest tylko jakąś tam fatomorganą. Kolejna rzecz to konfiguracja między dwoma ósemkami, więc we wrześniu też pamiętajcie proszę o tym, że z kim przystajecie, tacy się stajecie. To jest cała wibracja roku, więc tutaj to na nas bardzo mocno oddziaływuje. Ale też we wrześniu, szanowne jedynki, macie bardzo mocną dziewiątkę i ósemkę i ten kod będzie mówił o tym, że we wrześniu dobrze jest wprowadzać dobre nawyki na rzecz ciała, że co dla ciała zrobicie, tym się ciało Wam powiedzmy tutaj mile odwdzięczy, że tak to określę. Ale niestety jest to też taki kod zapominalstwa, że na przykład wykasują nam się jakieś tam kody hasła, zapomnimy tych kodów haseł, możemy gdzieś tam powiedzmy coś gdzieś zostawić, zapomnieć i tak dalej, ale też ten kod czasami zwiastuje takie historie, że przedmioty martwe, w szczególności powiedzmy jakieś tam sprzęty elektroniczne, mogą tutaj powiedzmy no, robić nam jakieś psikusy, więc bardzo uważajcie, bo coś się może wykasować, ściągniecie jakąś tam powiedzmy aplikację, coś się tutaj powiedzmy um, skasuje, zniknie i tak dalej. Tu więcej ostrożności w tym obszarze bym, bym Państwu tutaj powiedzmy polecał, doradzał, et cetera.
Ale też w tym wszystkim uważajcie na taki, powiedzmy, głupi wyścig. Gdyby ktoś Was prowokował do jakiegoś ryzyka, do popisywania się, et cetera, nie róbcie tego. Tutaj szkoda Waszego zdrowia, szkoda Waszego czasu. Tutaj, powiedzmy, nie ma co konkurować z osobami, które mogą być po prostu niebezpieczne. Numerologiczna dwójka. Dla dwójek w tym miesiącu wibracje budujące to dwójka, dziewiątka i ósemka, wibracja pośrednia to jedenastka i ósemka, wibracja docelowa to jedynka. Natomiast cóż się w tym miesiącu dziać może? Przede wszystkim macie dwie dwójki, więc jest to dobry miesiąc na, powiedzmy, współpracę, że możemy znaleźć, powiedzmy, kogoś, kto będzie dotrzymywał nam kroku, możemy znaleźć kogoś, kto będzie równy dla nas intelektem i tak dalej, ale też w tym miesiącu poszukujcie osób równych sobie. W sensie takim, że czy to w sensie partnerstwa biznesowego, lepiej róbcie, powiedzmy, interes z kimś, kto ma podobne, powiedzmy, właściwości, wartości i jakości materialne niż yy, jak, jak wy, bo i gdybyście na przykład we wrześniu robili biznes z kimś bogatszym, to stracicie, z kimś biedniejszym też stracicie. W tym miesiącu, we wrześniu wybierajcie partnerów, czy to biznesowych, czy to osobistych, równym sobie, czy to w sensie biznesu, czy to powiedzmy w sprawach osobistych, czy to w sensie powiedzmy intelektu. Tu wybieramy ludzi równych sobie. Jest to bardzo, bardzo a, znacząca informacja na ten miesiąc. Natomiast też pokazuje się korespondencja między dwójką a trójką. Trójkę macie tutaj akurat ukrytą w tym miesiącu, ale dwójka w domu trzecim to jest takie wywieranie na Was presji. Czyli na przykład jeżeli ktoś kiedyś miał nad Wami jakąś tam powiedzmy władzę, to będzie sobie nadal tą władzę uzurpował albo wydawać się będzie tej osobie, że może Wami powiedzmy rządzić, ale też tego rodzaju konfiguracja będzie mówiła o tym, że trzymaj kontrolę nad swoimi sprawami do końca. Tam, gdzie jest dwójka i tam, gdzie jest trójka, ktoś może chcieć powiedzmy tą swoją kropkę nad i postawić. To może być też tak, że umówicie się powiedzmy z partnerem biznesowym, osobistym na coś innego, a ten ktoś i tak zrobi po swojemu, bo będzie chciał być taki ważny na przykład. Więc tutaj w tych istotniejszych sprawach pilnujemy powiedzmy takich jakości i właściwości. Kolejna rzecz, konfiguracja między jedynką jako wibracją docelową, a jedenastką, czyli w tym miesiącu informacja może Was nie oszczędzać. W sensie takim, że lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, lepiej coś dwa razy przeczytać, zanim się podpisze, jeżeli, albo tutaj powiedzmy zweryfikować tą informację. Natomiast też przy kodzie jedenaście jeden jest to tak zwany kod korony słowa, czyli na przykład powiedzmy drobnym drukiem coś mogło zostać zapisane, na co nie zwróciliśmy uwagi, więc tutaj bycie takim mądrym audytorem byłoby wskazane. Natomiast też jedenaście jeden to taki kod, gdzie informacja Was nie będzie oszczędzać, w sensie takim, że jeżeli Ania Was obgaduje, to takie informacje do Was dojdą albo sami usłyszycie to powiedzmy na własne uszy, albo jeżeli ktoś robi jakieś niefajne rzeczy wobec Waszej osoby, no to też możecie być tego świadkiem na przykład. Natomiast też y, będzie pokazywała się jedenastka w domu ósmym i to jest taka informacja o tym, że w tym miesiącu trochę nie za dobrze będzie liczyć na takie powiedzmy rzeczy robione po znajomości. Po znajomości wyjdzie drożej albo nie wyjdzie wcale. Ludzie mogą obiecywać Wam różne jakieś tam rzeczy, że zrobią, pomogą, mają jakieś koneksje i tak dalej. Tutaj to może być wielkim niewypałem.
Więc prędzej sam, sama zrobisz, a załatwisz te sprawy, aniżeli miałbyś, miałabyś się na, kogo, na kogoś powoływać. A z rzeczy powtarzalnych to ósemka w domu ósmym, czyli z kim przystajesz, tak i taka się stajesz. O tym proszę pamiętać, że tutaj żyjemy higienicznie, nie dopuszczamy do siebie zbyt blisko jakichś osób trudnych. Ale też dziewiątka w domu ósmym to znowu ostrzeżenie względem tychże przedmiotów martwych. Coś się może popsuć, coś się może skasować, coś się może wykasować. Na to tą poprawkę powiedzmy tutaj bierzcie. Natomiast też w tym miesiącu zwracajcie uwagę na kręgosłup. Tutaj czasami możemy się zapomnieć, możemy coś szarpnąć, dźwignąć. Nie do końca byłoby to dla nas bezpieczne. Numerologiczna trójka. A dla trójek w tym miesiącu wibracje budujące to trójka, dziewiątka i ósemka. Wibracje pośrednie to trójka z ósemką, natomiast wibracja docelowa to jedenastka. Natomiast cóż te liczby będą względem siebie mówiły? A układ trójki z dziewiątką będzie mówić o tym, że jeżeli jesteś zdrową, zdrowym egoistą, to Jowisz cię będzie kochał i będzie dawał ci powiedzmy więcej możliwości. I tutaj, szanowni państwo, nie chodzi o to, żeby a, marnować pieniądze albo przeznaczać te pieniądze na głupoty, ale w tym miesiącu róbcie sobie jakieś miłe niespodzianki. W sensie takim, że dobrze byłoby sobie coś miłego kupić, dobrze by było jakąś tam powiedzmy dziesięcinę na siebie wydać, przeznaczyć, et cetera. Bo jest to taki powiedzmy miesiąc, gdzie to, co zasygnalizujesz Jowiszowi, to on to będzie powtarzał. Czyli na przykład kupiłem sobie jakiś tam gadżet, nawet za niewielkie pieniądze, ale on mnie bardzo cieszy, to to nakręca mojego Jowisza do kolejnych jakichś tam powiedzmy dobroczynnych działań w sensie finansowym, żeby do mnie przychodziło. Dalej też będzie pokazywała się dziewiątka w domu jedenastym, czyli to jest taki powiedzmy miesiąc, gdzie możemy mieć jakieś zakończenie relacji z dawnymi panami, czyli na przykład my kogoś przeskoczymy. Że na przykład powiedzmy do tej pory Aldona była takim ważnym tuzem, ważną osobą, teraz ja od niej jestem lepszy. I tutaj to jest powiedzmy Twoja zasługa, Twoja praca, et cetera. Więc tutaj nie ma co tutaj siebie umniejszać, że tak to określę. Ale też w tym miesiącu niektóre osoby mogą doznać zazdrości, w sensie takim, że dziewiątka z jedenastką może też być czytana jako dziewiątka z dwójką, więc jeżeli ktoś Ci daje zarobić, jeżeli ktoś Ci przysyła klientów, jeżeli powiedzmy ktoś coś z tego kogoś masz, a Ty teraz na przykład wyskoczysz z najnowszym samochodem albo z bardzo drogą wycieczką, to nie zdziw się, że tą osobę może to zaboleć i przestanie ta osoba Tobie coś dawać. Więc tutaj, a tam gdzie powiedzmy coś z kogoś macie, nie dotykajcie tych osób w ten sposób, nie chwalcie się przed tymi osobami jakimiś tam powiedzmy a, bogactwami i tak dalej. To jest bardzo ludzkie, że tego kogoś coś zaboli i przestanie Wam powiedzmy dawać, pomagać i tak dalej. Natomiast przy kodzie dziewięć jedenaście, tam gdzie kogoś przeskoczyliście, tam gdzie powiedzmy wyprzedziliście tą swoją konkurencję, to tutaj powiedzmy rozwijajcie te swoje skrzydła, lećcie powiedzmy wysoko i łapcie powiedzmy ten wiatr w żagle do tego, żeby te żagle zaciągnęły, czy też powiedzmy, a żeby na tych żaglach dopłynąć jak najdalej, na te najszersze i, naj, i najwygodniejsze wody, że tak to określę. Z rzeczy dodatkowych jedynka w domu piątym. W tym miesiącu możecie liczyć na szczęśliwe zbiegi okoliczności.
Numerologiczna czwórka. Dla czwórek wibracje budujące to czwórka, dziewiątka i ósemka, wibracje pośrednie to czwórka z ósemką, natomiast wibracja docelowa to trójka. Natomiast cóż te wibracje będą tutaj nam czynić? Przede wszystkim trójka w domu czwartym może mówić o tym, że w tym miesiącu będzie dookoła Was nieco więcej kłamczuchów, jakichś tam powiedzmy a, osób opowiadających cudawianki, et cetera. Więc tutaj na tych takich mitomanów troszeczkę uważajcie, że wiele osób się będzie chwalić koneksjami, możliwościami, pieniędzmi, natomiast trzeba to dosyć mocno weryfikować, dzielić na dwa, na trzy, na pięć, że tutaj kłamczuchów w tym miesiącu może być całkiem sporo. Dalej też czwórka w domu trzecim to taki a, miesiąc dla Was, gdzie dobrze by było wrócić do jakiejś twórczości albo bynajmniej do działań kreatywnych, w sensie takim, że przy kodzie cztery trzy to jest taki układ, gdzie Saturn z Jowiszem mówi o tym, że jeżeli poświęcisz swoją uwagę, czas i energię na rzeczy kreatywne, no to Jowisz Ci to bardzo ładnie podbije i da Ci powiedzmy bardzo dobry z tego tytułu feedback, że powiedzmy Twoja twórczość zostanie zauważona. Dalej też, jeżeli będziesz planował, planowała w tym powiedzmy miesiącu różne rzeczy, wiele z tych cech, wiele z tych powiedzmy planów też się spełni. Ale jeżeli nic takiego kreatywnego nie zrobisz, tylko karmić się będziesz jakimś tam powiedzmy lękiem, obawą, et cetera, to niestety ten Jowisz, te twoje lęki tutaj też będzie mógł bardzo mocno podbijać, tak, jak, tak samo jak powiedzmy ta trójka z miesiąca. A z kolejnych ważnych rzeczy to jedenastka w domu siódmym jako wartości dodane. Tutaj będzie mowa o tym, że strzeż swoich tajemnic, ale też to taki czas troszeczkę niewygodny, gdzie wiele osób może chcieć Ci się w cudzysłowie spowiadać z, z jakichś tam swoich doświadczeń, historii i tak dalej. Natomiast tutaj nie traktujcie tego z wzajemnością. Jeżeli ja opowiadam jakieś powiedzmy swoje intymne tajemnice albo jakieś tam powiedzmy rzeczy niewygodne, a Ty mi coś podobnego powiesz, to za chwileczkę możesz mieć obawę, co ja zrobię z tą informacją. Więc tutaj jak się ktoś żali, płacze, to wiadomo, nie uciekniemy od takowych informacji, ale bynajmniej w takich okolicznościach przyrody a nie opowiadajmy z kolei o swoich tam powiedzmy bólach, niemocach, tudzież powiedzmy nie zdradzajcie swoich tajemnic. Kolejna sprawa to czwórka w domu ósmym, nie opowiadamy o swoich planach. Plany oczywiście robimy, piszemy sobie zeszyty marzeń, piszemy sobie gdzieś tam, robimy sobie mapy marzeń, et cetera, ale tutaj robimy to w głębokiej tajemnicy, bo przy kodzie cztery osiem pochwalisz się, to coś ci się powiedzmy rozproszy i ucieknie. Ale też przy tym kodzie cztery osiem miejcie proszę takie ograniczone zaufanie do kwestii finansowych. Gdybyście kiedyś komuś chcieli coś pożyczać, gdybyście chcieli pożyczać pieniądze, przedmioty, et cetera, to w tym miesiącu może to do Was nie wracać, bo ludzie będą uważać, że Wy i tak macie na przykład więcej. Z rzeczy nadrzędnych we wrześniu szczególnie zadbajcie o a, zdrowie i relacje z osobami starszymi, natomiast też zadbajcie proszę o, jakby tu powiedzieć, ważność dokumentów. W tym miesiącu mogą się przeterminować a, paszport, y, dokument tożsamości, ubezpieczenie, et cetera. Tutaj tego Tutaj tego też pilnujcie. Ale też przy kodzie cztery dziewięć a róbcie pewne rzeczy zgodnie z czasem, czyli powiedzmy od do, jeżeli mamy dwa miesiące, dwa tygodnie na, na, że tak powiem, odpisanie na pismo, zmieśćmy się w tym czasie, bo jak nie odpiszemy, to dostaniemy po nosie. Natomiast czwórka w domu dziewiątym, sprawy urzędowe i sprawy rodzinne być może tutaj powiedzmy mogą stawać się troszeczkę większym udziałem a, w tym miesiącu. Numerologiczna piątka. A wibracje budujące dla piątki to piątka, dziewiątka i ósemka. Wibracje pośrednie to piątka z ósemką, natomiast wibracja docelowa to czwórka. Natomiast, szanowne piątki, od września warto byłoby podnosić ceny, podnosić jakości towarów, usług, pracy i tak dalej. Natomiast wrzesień powinien być dla Was takim, powiedzmy, miesiącem pracy, ale też i przedsiębiorczości, bo pracować należy, natomiast tutaj jeden będzie pracował, powiedzmy, dwa dni i będzie zarabiał mnóstwo pieniędzy, inny będzie zarabiał cały tydzień, tych pieniędzy mieć będzie mało, więc tutaj dobrze byłoby w, we wrześniu zastanowić się nad jakimiś, powiedzmy, patentami, rozwiązaniami, co tu zrobić, żeby zarobić więcej, ale też jeżeli przez dłuższy czas nie podnosiliście cen, to dobrze byłoby te ceny podnieść albo bynajmniej gdzieś tam powiedzmy w tym kierunku cokolwiek zacząć robić, ale to też jest taki czas, gdzie na przykład warto podnosić jakości świadczonych usług, warto podnosić powiedzmy serwis i tak dalej. Natomiast też z rzeczy takich trudniejszych to piątka w domu dziewiątym to też taki czas, gdzie ludzie będą Wam próbować wchodzić na głowę, czyli na przykład powiedzmy dzieci będą się stawiać, partner może stawać okoniem i tak dalej, więc we wrześniu zacznijcie sobie wychowywać otoczenie, w sensie takim, że do tego, żeby ludzie mnie słuchali, to ja potrzebuję się wyrażać, czyli na przykład jeżeli ktoś dla mnie robi coś dobrego i coś miłego, to mówię super praca, super robota, dziękuję Ci za to, jestem szczęśliwy, zadowolony. Jeżeli ktoś robi coś głupiego, niefajnego, no to tutaj robię mu jakąś tam powiedzmy a, konstruktywną krytykę, albo tutaj powiem nie rób tego więcej, to nie było fajne, nie było miłe i o ile te osoby są normalne, to zrozumieją, natomiast jeżeli są nienormalne, to znaczy, że my mamy od tych osób trzymać się z daleka. A z ważnych rzeczy piątka w domu ósmym, czyli bardzo uważajcie we wrześniu na błędy specjalistów. Ktoś może czegoś nie dopilnować, ktoś może tutaj powiedzmy nie mieć dnia do, do, do pracy dla Was, na, na Waszą rzecz, et cetera, więc bądźcie wymagającymi klientami, petentami, pacjentami. Dalej, jako że zbliża się jesień, to bierzcie poprawkę na temat zdrowia osób starszych w rodzinie. Jeżeli posiadacie w rodzinie seniorów, to dobrze byłoby nad ich nim zdrowiem się tutaj troszeczkę pochylić, ale też pokazuje się trójka w domu dziewiątym. Dla niektórych osób to będzie taki miesiąc, gdzie zdjęte z Was będą jakieś stare przysięgi. Czyli jeżeli kiedyś sobie przekląłeś, przeklełaś pieniądze, miłość albo jakieś tam inne jakości, być może akurat w tym miesiącu takie rzeczy będą z Ciebie zdjęte do tego, żeby powiedzmy otworzył się na nowo kanał finansowy albo tutaj powiedzmy jakaś przestrzeń związana z miłością, et cetera. I za to trzymam kciuki.
Numerologiczna szóstka. Dla numerologicznych szóstek wibracje budujące to szóstka, dziewiątka i ósemka, wibracje pośrednie to szóstka z ósemką, a wibracja docelowa to piątka. A na pierwszy rzut oka od razu pokazuje się konfiguracja szóstki z dziewiątką, gdzie we wrześniu szczególnie zadbajcie o to, jaką informację na swój temat wysyłacie w świat. Jeżeli chcecie siebie reklamować, swój produkt, swoją, swoją usługę, pracę, towar i tak dalej, świetny czas na to, żeby zostać dobrze zapamiętanym, zapamiętaną. Ale jeżeli na przykład we wrześniu będziecie z kimś wojować, drzeć koty, rozwodzić się i tak dalej, to na długie lata tutaj ta wasza sytuacja zostanie, powiedzmy, zapamiętana i będziecie kojarzeni z tego, że a, Barbara to ta, co się rozwodziła, albo Stefan to ten, który gdzieś tam, powiedzmy, a, wojował z żoną, bratem albo coś podobnego. Więc tutaj ja wiem, że to może brzydko brzmi, ale zadbajcie o to, żeby te swoje brudy prać, powiedzmy, pod własnym dachem, natomiast wszelkiego rodzaju informacje związane z biznesem, rozwojem, et cetera, tutaj dobrze byłoby to wysyłać w świat. Kolejna sprawa to ostrzeżenie przed tym, żeby nie wdać się wciągnąć w cudze sprawy. Mamy szóstkę z ósemką. Tutaj to rodzi oczywiście piątkę, a piątka mówi o tym, że jeżeli wtrącisz się w sprawy Stefana i Marioli, to, to, to ty ich pogodzisz, ale za chwileczkę będziesz tym winnym tegoż, powiedzmy, pokłócenia. Więc tutaj być może bywa czasami tak, że pewne osoby mają same przejść przez jakieś tam swoje procesy. Czasami jest tak, że rola arbitra i mediatora może być niebezpieczna, więc tutaj raczej w takowe, powiedzmy, energię nie wchodźcie, bynajmniej w tym miesiącu. Natomiast dobrych rzeczy szóstka, czwórka i ósemka to jest tak zwana triada medycyny. Dla wielu piątek różnego rodzaju tematy związane z medycyną będą dla Was jasne, przejrzyste, otwarte, budujące, et cetera. Więc tutaj powiedzmy, czy to biznesowo medycyna może być fajnym kierunkiem zawodowym, czy to w sensie znajomości, czy to w sensie powiedzmy a, jakichś tam innych konfiguracji osobistych. Szóstka w domu ósmym mówić będzie o tym, że medycyna Wam w tym miesiącu służyć będzie. Natomiast dla niektórych piątek pokazują się w wibracjach dodanych czwórka z jedenastką. Być może, a dla niektórych piątek może to zwiastować powiększenie się rodziny, być może ktoś, który jakaś piątka sobie pieska, kotka a przygarnie, zaadoptuje, et cetera. Natomiast też we wrześniu, szanowne piątki, zadbajcie o czystość energii w waszym otoczeniu. Dobrze jest robić jakieś rytuały oczyszczające, dobrze jest tutaj oczyścić dom, mieszkanie, pracę i tak dalej. Dobrze też jest samej, samemu się oczyścić, bo tutaj przy tejże piątce do tego, żeby piątka jeździła jak Ferrari, to nie powinna ciągać za sobą przyczepy, powiedzmy, a z jakimiś problemami, brudami, et cetera. Więc tutaj to jest taki miesiąc, gdzie o tą czystość energii otoczenia i Was samych dobrze byłoby zadbać w szczególności. Numerologiczna siódemka. A dla numerologicznych siódemek wibracje budujące to siódemka, dziewiątka i ósemka. Natomiast siódemka z ósemką mówić będzie o tym, że w warstwie pośredniej mamy czas na naukę podświadomości dobrych rzeczy, natomiast wibracja docelowa to szóstka, która też za naukę odpowiada, więc szanowne siódemki, w tym miesiącu dobrze byłoby uczyć swoją podświadomość rzeczy dobrych, fajnych, ale też dawać w cudzysłowie dowody na to, że pewne rzeczy są osiągalne i pewne rzeczy są dla ludzi. I tutaj na pewno się powtórzę, ktoś może mieć mi za złe, że macaj, dotykaj, poznawaj. Tak, tutaj też we wrześniu szczególnie macaj, dotykaj, poznawaj. Mamy tutaj bardzo mocną ósemkę z roku, mamy do tego siódemkę. Siódemka otwiera ósemkę na naukę, ósemka jest pragmatyczna, ósemka jest racjonalna, więc tutaj dopóki nie pomaca, nie podotyka, to nic z tym nie zrobi. Więc w tym miesiącu umawiajcie się na jazdy próbne samochodem, na oglądanie mieszkań, na wizytę u jubilera, podziwianie pięknych przedmiotów. Inspirujcie podświadomość, to nie musi być kosztowne, ale to może być bardzo, bardzo mocno rozwojowe i bardzo mocno budujące Waszą podświadomość w sensie powiedzmy działań, pracy, et cetera. Dalej też pokazuje się u Was triada medycyny. Mamy korespondencję między ósemką a szóstką, więc możemy tutaj powiedzmy medycznie dobrze zadziałać na siebie i na innych, ale też oczywiście mamy ostrzeżenie, że szanowna siódemko, trzymaj się z daleka od cudzych spraw, bo jeżeli włożysz ręce w cudzą karmę, to ta karma się do Ciebie przyklei, tym bardziej, że Ty jesteś siódemką, a wibracja docelowa to szóstka, siódemka tnie szóstkę, czyli powiedzmy kosa tnie pępowinę, więc tutaj, jeżeli powtrącasz się w cudze sprawy, to możesz te osoby w cudzysłowie stracić, ktoś może się na ciebie obrazić, ktoś może od ciebie odejść, więc, więc, więc od cudzych spraw trzymamy się z daleka. Z wartości dodanych mamy piątkę w domu czwartym, czyli a to, co robią inne osoby, wcale, to wy tego wcale nie musicie robić i o tym pamiętajcie, w sensie takim, że jeżeli powiedzmy Mariusz prowokuje was do jakichś tam działań, a jakby tu powiedzieć, ryzykownych, to wcale nie znaczy, że skoro on skacze na główkę, to wy też macie skakać. Jeżeli powiedzmy Basia robi jakieś głupoty w pracy, wy tego wcale nie musicie powielać, więc apeluję serdecznie, szanowne siódemki, miejcie swój umysł, miejcie swój mózg, to co innym uchodzi, wam tutaj może przynieść pecha, więc, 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 więc nie dajcie się podpuszczać, nie dajcie się prowokować, a nie zawsze powiedzmy ta konkurencja musi być fajna, czasami ktoś powiedzmy jak na złość może nas na, na coś tam powiedzmy nie do końca dobrego ponamawiać, a że czwórka jako wartość dodana jest ukryta, a czwórka to jest tak, że oni nie oberwą, ale ty oberwiesz, więc tutaj dobrze się zastanów, czy warto gdzieś tam powiedzmy pewne rzeczy robić. Numerologiczna ósemka, a dla numerologicznych ósemek wibracje budujące to ósemka, dziewiątka i ósemka. Dalej pasmo pośrednie to dwie ósemki, a wibracja docelowa to siódemka. I tutaj, szanowne ósemki, będziecie miały bardzo mocny czas na to, żeby pracować z ciałem. osiem i dziewięć to jest budowanie ciała, to jest powiedzmy naprawianie ciała, to taki czas, gdzie ciało bardzo ładnie odezwie się na wszystkie jakieś wasze powiedzmy a, zapotrzebowania. Ale też tutaj macie ładną triadę medycyny, czyli sześć osiem, to co dla ciała zrobicie, tym się ciało powiedzmy odwdzięczy. Natomiast też a sześć i osiem to jest taki układ, gdzie my możemy wyrobić sobie albo bardzo dobre nawyki, albo bardzo głupie nałogi.
I tutaj przy tym kodzie sześć osiem na przykład możemy popaść w jakiś tam powiedzmy no niefajny nałóg, że będziemy podjadać na przykład powiedzmy w nocy, chodzić na a, wycieczki do lodówki i tak dalej, albo gdzieś tam zbyt, zbyt, zbyt mocno przywiążemy się do jakiejś tam powiedzmy osoby, więc tutaj też dwie ósemki na przykład mówią o tym, że zadbaj o higienę otoczenia, zadawaj się z osobami bezpiecznymi, nie kręć się wokół osób, które mogą być destrukcyjne albo które mogą gdzieś tutaj powiedzmy wywoływać u Ciebie jakieś tam niefajne nawyki. Kolejna sprawa to dziewiątka w domu siódmym, więc, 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 a w tym miesiącu marzyć będziecie o wolności, w sensie takim, że tam, gdzie ktoś będzie chciał Wam wchodzić na głowę, to będziecie tutaj słodko warczeć, szanowne ósemki. I tutaj za to trzymam kciuki, ale dziewiątka w domu siódmym to jest taki czas, gdzie możemy odbywać różnego rodzaju podróże, takie powiedzmy dosłowne, że latam, podróżuję, a zwiedzam świat, et cetera i trzymam za to kciuki, ale też dziewiątka w domu siódmym to taki czas, gdzie wrzesień może być miesiącem bardzo duchowym. Pomimo Waszego materializmu, dziewiątka w domu siódmym to jest taka, taka korespondencja między czakrą trzeciego oka a czakrą korony, że na przykład możecie mieć ciekawe sny, możecie mieć jakieś ciekawe przekazy, więc tutaj ta wasza, w cudzysłowie, a, duchowość może się bardzo ładnie tutaj powiedzmy wiązać z waszą intuicją, albo tutaj powiedzmy możecie mieć różnego rodzaju, jakby tu powiedzieć, przesłania, że tak to określę. A kolejna ważna sprawa to też korespondencja między dziewiątką a szóstką, więc szanowne ósemki, dbajcie o mądrą informację na swój temat. W sensie takim, że gdybyście chciały coś reklamować, polecać siebie jako powiedzmy pracownika, jako specjalistę, to we wrześniu te cechy będą dobrze pojmowane, zapamiętywane i tak dalej. Gdybyście chciały reklamować produkt, usługę, et cetera, to też bardzo dobry czas ku temu. Natomiast gdybyście we wrześniu, szanowne ósemki, z kimś koty darły, to niestety też będzie to mocno zakotwiczone i zapamiętane, więc tutaj przed tym Was będę przestrzegał. Dalej też u Was będzie jeszcze się pokazywała a, taka triada osiem dziewięć osiem, a osiem dziewięć osiem to jest taki czas, gdzie we wrześniu dobrze jest zacząć na coś odkładać pieniądze. Że możemy zacząć odkładać na wakacje, na samochód, na jakieś tam powiedzmy inne rzeczy. I też jako ciekawostkę wtedy, kiedy mamy tą triadę dziewięć osiem dziewięć, a to jest taki czas, gdzie też na przykład fajnie jest znaleźć sobie nominał albo banknot, to powiedzmy a, nominał banknot o, o końcówce osiem dziewięć osiem i tutaj powiedzmy zachować go w portfelu, bo jest to taki kod, jakby tu powiedzieć, takiego pieniądza matki, że tutaj powiedzmy przy, ten pieniądz przyciąga inne pieniądze, ale też jako ciekawostkę osiem dziewięć osiem jest to bardzo dobry skrót na przykład do rejestracji samochodu, jest to bardzo dobry skrót do tego, żeby gdzieś tam powiedzmy mieć końcówkę konta albo mieć końcówkę telefonu. Przy kodzie osiem dziewięć, a dobrze jest takowe nawyki finansowe i materialne sobie we wrześniu powdrażać, żeby jak najwięcej dobrych rzeczy waszym udziałem tutaj się stało.
Numerologiczna dziewiątka. Wibracje budujące dla dziewiątki to dwie dziewiątki i ósemka. Wibracje pośrednie to dziewiątka i ósemka. Wibracja docelowa to ósemka i szanowne dziewiątki, no co prawda materializm nie jest Wam jakoś tam mocno, mocno przypisywany, ale a we wrześniu dobrze by było do tychże aspektów materialnych się poprzykładać. W sensie takim, że jeżeli wykonujecie jakąś pracę, wykonujcie ją dobrze. Jeżeli za coś się zabieracie, to doprowadzajcie to do końca. Jeżeli tutaj powiedzmy wykazujecie się jakąś przedsiębiorczością, to bądźcie w tej przedsiębiorczości konsekwentni i skuteczni, ponieważ tutaj miesiąc może też zwiastować to, że, że, że albo bardzo dobre pieniądze zarobimy, albo tutaj wszystko nam się porozjeżdża. Ósemka będzie mówiła o tym, co na górze, to na dole. To są te dwie pętelki góra-dół, więc tutaj to też jest taki miesiąc, gdzie uczymy podświadomość dobrych rzeczy, bo jako wartości dodane macie też tutaj siódemkę, więc macamy, dotykamy, poznajemy. Dalej też e, będzie pokazywać się konfiguracja między dziewiątką a ósemką, czyli a jest to układ skrajny, gdzie mamy jakby to korespondencję między czakrą korony a czakrą podstawy, więc dbać wtedy mamy o swoje ciało, ale też i o swoją głowę, żeby tutaj czegoś nie zgubić, nie zapomnieć i tak itp. Natomiast też będzie pokazywała się informacja o tym, że uważaj na zguby, Twoja pamięć może być troszeczkę powiedzmy gorsza, a zadbaj o mózg w sensie takim, że dobrze jest powiedzmy no, wysypiać się tego mózgu, nie przemęczać, żeby tutaj te dobre jakości były jego udziałem, ale to też jest złośliwość przedmiotów martwych. Coś się może skasować, wykasować, pilnujcie dokumentów, pilnujcie gdzieś tam powiedzmy telefonów, komórek, komputerów, żeby tutaj jakieś pliki nie uległy zatraceniu. Dalej też u Was pokazują się dwie ósemki, więc, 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 no szanowne dziewiątki. Wiadomym jest, że, że, że no z kim przystajesz, taki się stajesz, więc tutaj szanowna dziewiątko, zadawaj się z osobami właściwymi, kompetentnymi, rozwojowymi, et cetera. Unikaj osób trudnych, dziwnych i tak dalej, natomiast bywaj tam, gdzie są szczęśliwi ludzie, bywaj tam, gdzie są rozwojowi ludzie, bywaj tam, gdzie powiedzmy ktoś kogoś kocha, szanuje, docenia, żeby tutaj powiedzmy te cechy też do Was i te jakości też do Was powiedzmy powędrowały. Natomiast też pamiętajcie o tym, że czasami trzeba zmienić otoczenie. I tutaj też macie korespondencję między dziewiątką a siódemką, więc od czasu do czasu jak gdzieś pojedziecie, to tutaj dobrze Wam to zrobi, bo przy kodzie dziewięć siedem często gęsto jest tak, że żyjemy w cubie, czyli na przykład ja mieszkam w Szczecinie, to na przykład powiedzmy wszystkie sklepy w Szczecinie dla mnie są takie same, ale pojadę do Warszawy i mówię, wow, o kurczę, jakie tutaj powiedzmy te sklepy są inne, lepsze i tak dalej, a ten a asortyment jest powiedzmy taki sam. Więc tutaj do tego, żeby ten nasz mózg troszeczkę też powiedzmy inaczej zaczął funkcjonować, tutaj też powiedzmy nowe przestrzenie mu pokazujmy. Zapraszam na nasze wszystkie media społecznościowe, jak i do śledzenia codziennej wibracji dnia. A dobra wróżba kropka p l polecam, zapraszam, Sylwester Chordecki.